Czy można stać się niewidzialnym? W niektórych legendach i podaniach mamy do czynienia z siłami, które czynią niewidzialnymi. W polskich opowieściach ludowych występowała na przykład czapka niewidka. Wystarczyło ją założyć, aby stać się niewidocznym dla otoczenia. W literaturze obcojęzycznej mogła to być peleryna lub magiczny pierścień. Tyle podań, ale czy istnieje dziś realna możliwość stania się niewidzialnym? A może najlepiej najpierw odpowiedzieć sobie na pytanie, co czyni nas widzialnymi? Ciała stałe są zbudowane zwykle z ciasno upakowanych atomów. Między tymi atomami jest niewielka przestrzeń. Światło nie może przez nią przejść, dlatego obiekty te są widoczne. W gazach i cieczach zwykle atomy są bardziej od siebie oddalone, w związku z tym światło łatwo przechodzi pomiędzy nimi. Dlatego są one przezroczyste. Bywa jednak, że i niektóre ciała stałe są przezroczyste, na przykład niektóre kryształy. Dlaczego one są przezroczyste, skoro atomy są w nich tak samo ciasno upakowane, jak i w innych ciałach stałych? Dlatego, że kryształy mają budowę regularną. To powoduje, że światło może znaleźć sporo ścieżek, którymi może przejść przez kryształ. Dzięki temu wygląda on, jakby był przezroczysty. Niektóre procesy mogą uczynić przezroczystym obiekt stały, którego atomy są ułożone w sposób przypadkowy, jak w ciele człowieka. Jest to ogrzanie do wysokiej temperatury i ochłodzenie. Tak powstaje szkło. Czy istnieje jednak możliwość, aby dowolny obiekt nieprzezroczysty stał się niewidzialny? Od jakiegoś czasu tak. Umożliwiają to tak zwane metamateriały. Metamateriały to specjalne materiały, które czynią niewidzialnym dowolny obiekt. Pierwszy raz zostały one z powodzeniem użyte w dwa tysiące szóstym roku przez badaczy z Uniwersytetu Duke'a w Durham w stanie Karolina Północna i z Imperial College w Londynie. Metamateriały tworzy się przez umieszczenie w pewnych substancjach małych implantów. Te implanty powodują, że fale elektromagnetyczne zachowują się inaczej niż zwykle. Metamateriały zakrzywiają promieniowanie, podobnie jak zakrzywia się bieg rzeki, która opływa głaz. Dzięki temu to, co obejmuje metamateriał, pozostaje niewidoczne.
Obecnie produkowane są metamateriały, które zakrzywiają różnego rodzaju promieniowania, a nie tylko promieniowanie mikrofalowe. Efekty ich działania można zobaczyć na obrazkach z tego wideo. Są już prototypy peleryn, które czynią niewidzialnym. Niektóre można już nawet kupić. Legenda stała się faktem. Ciekawe jest to, że możliwość istnienia metamateriałów po raz pierwszy teoretycznie rozważył radziecki naukowiec dawno temu, bo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. To był fizyk Wiktor Wiesiełago, a pierwszy działający metamateriał został stworzony dopiero trzydzieści dziewięć lat później. To dowodzi, że często coś, co jest obecnie uznane za fantastykę, stanie się prawdą za jakiś czas. A co sądzisz o metamateriałach i byciu niewidzialnym? Skomentuj. Interesuje Cię więcej takich wideo? Subskrybuj, naciśnij dzwoneczek, polub, podziel się. Pozdrawiam serdecznie i życzę Ci miłego dnia. Dziękuję za Twój czas. Marta Pyrchała-Zarzycka, żyj mądrze i zdrowo.